Siemano widzowie, dzisiaj sobie postrzelam. No. Mam nadzieję, że napisaliście w komentarzu, czy seria Catnap się wam podoba, bo zawsze mogę nagrać. Więc tylko dajcie znak w komentarzu, to nagram. Okej, wybieram zielony. Tak, tak, nie. To jest chyba V I P. E! Na jaki kolor strzelam? Na niebieski. Strzelasz! Dobra, na każdym przycisku mi się coś robi. Strzelamy. Lepsza była gierka, gdzie minigunem. Więc następny filmik będzie z minigunem, już wam mówię. Jak ja wyglądam? Świetnie, na sam